Tu na ziemi wszystko, co dobre, niestety się kończy. E, także dzisiaj wyjeżdżamy z nadmorza. Trochę nam smutno, bo rzeczywiście Bóg nas żegna też piękną, pięknym słońcem. E, no, morze i tak dalej, morza szum, człowiek by chciał jeszcze zostać. Ale, tak jak powiedziałem, musimy się przyzwyczaić tu na ziemi z ciągłym traceniem tego, co dla nas jest cenne czy dobre. Tracimy piękne miejsca, tracimy osoby, które kochamy, tracimy niekiedy przyjaciół, tracimy e, ciekawe zajęcia, ale chrześcijanin cały czas myśli: Boże, jeśli zabierasz mi to, to znaczy, że chcesz mi dać coś lepszego. Boże, jeśli pozbawiłeś mnie jakiegoś dobra, to znaczy, że dasz mi dobro jeszcze większe. Boże, jeśli nawet wszystko na ziemi zostałoby mi odjęte, to mam Ciebie, a Ty na mnie czekasz w niebie z nowym mieszkaniem, z nowym ciałem i z życiem z Tobą na wieki. Dlatego chrześcijanie, nawet jak coś tracą tu na ziemi, to tracą to z uśmiechem, bo wiedzą, że mają skarb niezniszczalny, gdzie ani mól, ani czas, ani złodziej, ani nic innego nie może im tego skarbu zabrać. Skarb w niebie. Ważne, żeby inwestować życie na ziemi nie dla przyjemności ziemskich, ale dla tego skarbu w niebie, bo tam spędzimy najwięcej czasu, całą wieczność.
Jak wlecze się mi dłuży czas, gdy myśl ku tobie wciąż biegnie stąd, lecz wyruszymy już tę noc, by ujrzeć tamten brzeg i on. O Kanaan, kraju mych snów, długo trzeba ku tobie iść. O kiedyś zobaczę cię znów, gdy tęsknotę mą ukoisz dziś. Wokoło słychać bębnów dźwięk i tańczy aż do rana lud. Z radości, że baranka krew wyzwoli go i sprawi cud.
O Kanaan, kraju mych snów, długo trzeba ku Tobie iść. O kiedyś zobaczę Cię znów, czy tęsknotę mą ukoisz dziś. Niejedną jeszcze ciężką noc gotuje nam pustyni chłód, lecz obłok dziwnym żarem swym ochrania nas wybrany lud. O Kanaan, kraju mych snów, długo trzeba ku Tobie iść. O kiedyś zobaczę Cię znów, czy tęsknotę mą ukoisz dziś. Promienny kiedyś stanie dzień, niebiosa swe uchylą drzwi, będziemy odtąd śpiewać Ci szczęśliwy alel wiecznych dni. O Kanaan, kraju mych snów, długo trzeba ku Tobie iść. O kiedyś zobaczę Cię znów, czy tęsknotę mą ukoisz dziś. O Kanaan, kraju mych snów, długo trzeba ku Tobie iść. O kiedyś zobaczę Cię znów, czy tęsknotę mą ukoisz dziś.
Widzicie za mną willę Rydza Śmigłego. Rydz Śmigły to symbol schyłkowej drugiej Rzeczpospolitej. To niestety też symbol jej upadku. Elita trzeciej R P, jak widzicie, mieszkała okazale. Piękne miejsce. Wtedy jeszcze ten dom był w świetności. Dzisiaj powiedzmy, że jest nieco w ruinie. Rydz Śmigły, tak jak powiedziałem, to symbol upadku drugiej Rzeczpospolitej. To symbol głupiej polityki międzynarodowej. To symbol źle wybranych sojuszy geopolitycznych. Ten człowiek uciekł z Polski, kiedy zobaczył, jak się waliła w wyniku jego polityki. Potem próbował wrócić. Nic już to nie dało. Ważne, byśmy dzisiaj pamiętali, że nasze elity, jeśli popełnią podobne błędy jak elity końca drugiej Rzeczpospolitej, to państwo znowu ulegnie ruinie. I nic, że oni powiedzą, że chcieliśmy, że mieliśmy dobre intencje.
Potrzebna jest Boża mądrość i Boże błogosławieństwo, żeby umieć we właściwej sytuacji wybrać to, co dla narodu najlepsze. Pytanie, czy Polska miała tylko złe elity, czy też całe społeczeństwo odwrócone od Boga? Dzisiaj jest jeszcze gorzej. Dzisiaj nasze społeczeństwo już bezdyskusyjnie wiemy, że jest odwrócone od Boga. A elity mamy daleko, daleko gorsze niż w drugiej Rzeczpospolitej. Jak myślicie? Jaki będzie tego koniec?
Panie, poznać kres mój, pokaż miarę moich dni, abym wiedział jako Panie, jak jestem znikomy. Usłysz, o Panie, modlitwę moją. Wysłuchaj, Panie, wołania mego na me łzy, nie bądź nieczuły. Oto na szerokość dłoni wymierzyłeś moje dni, a czas mego życia, Panie, niczym jest przed Tobą. Usłysz, o Panie, modlitwę moją. Wysłuchaj, Panie, wołania mego na me łzy, nie bądź nieczuły. Człowiek mija tak jak cień, na próżno się miota. Wciąż gromadzi, nie wie co, nie wie kto to zbierze. Usłysz, o Panie, modlitwę moją. Wysłuchaj, Panie, wołania mego na me łzy, nie bądź nieczuły.
Odwróć ode mnie, Panie, swe surowe spojrzenie. Niech odetchnę, nim odejdę, zanim mnie nie będzie. Usłysz, o Panie, modlitwę moją. Wysłuchaj, Panie, wołania mego. Na me łzy nie bądź nieczuły.
Nieopodal miejsca, w którym się znajdujemy, miały miejsce w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku ważne uroczystości, zaślubiny Polski z morzem. Polska jako państwo znowu odzyskała dostęp do morza. Co to dla nas znaczyło? Oznaczało komunikację z całym światem. Oznaczało, że Polska znowu wraca do najbardziej liczących się państw Europy. I rzeczywiście, tamci Polacy w roku osiemnastym, dziewiętnastym, dwudziestym i parę lat później docenili to, co Bóg dał im, nową możliwość rozpoczęcia budowy państwa. Naprawdę ruszyli z impetem. Mieli problem, że mieli morze, ale nie mieli portu. W ciągu paru lat furmankami zbudowali port, który z powodzeniem konkurował ze starym przecież wielkim Gdańskiem. Gdynia. Wspaniałe osiągnięcie tamtych Polaków. A przenieśmy się teraz w czasie do naszych czasów. Mamy dostęp do morza jeszcze większy. Ale co dzieje się z naszymi portami? Czy one się rozwijają? Czy nasze stocznie prosperują? Czy też zniszczyliśmy dorobek poprzednich pokoleń? Nie ma polskich armatorów, ponieważ są za wysokie podatki. Nie ma polskich stoczni, ponieważ są za wysokie podatki, a polskie elity wolą służyć niemieckim panom i rozwijać niemieckie czy chińskie stocznie. Polskie porty, jeśli już są, to przeładowują chińskie towary. Jak myślicie, czy tak głupio zarządzane państwo wygra na rynku konkurencji? Czy też jest to państwo w stanie likwidacji? Warto się nad tym zastanowić, kiedy będziemy myśleli o przyszłości naszego państwa dla naszych dzieci czy wnuków.
Wysłuchajcie mego głosu, czyńcie to, co nakazuję, a będziecie ludem moim przez cały czas. Gdy na moje zawołanie nie odpowie żaden z was, wtedy swoją twarz odwrócę na długi czas. Jeśli nie usłuchacie mnie, w ukryciu płakać będę, do niewoli poślę was. Sodoma, jeśli nie usłuchacie mnie, w ukryciu płakać będę, do niewoli poślę was. Sodoma. Dziś odrzućcie wasze złości, obrzydliwość w sercach waszych, zawróć do mnie, Izraelu, mówi Pan. Twoje złe postępowanie, brak bojaźni i pokuty, ugodziły w serce moje, ludu mój. Jeśli nie usłuchacie mnie, w ukryciu płakać będę, do niewoli poślę was. Sodoma, jeśli nie usłuchacie mnie, w ukryciu płakać będę, do niewoli poślę was. Sodoma. Słowa me poczytujecie jako przedmiot winy waszej, brak ławników podobania, brak też czci. Jeśli szczerze naprawicie swoje drogi, czyny złe, sprawię, że znów powrócicie na ziemię swe. Jeśli nie usłuchacie mnie, w ukryciu płakać będę, do niewoli poślę was. Sodoma, jeśli nie usłuchacie mnie, w ukryciu płakać będę, do niewoli poślę was. Sodoma.
Może ta rzeźba artystycznie nie jest piękna, ale dla mnie piękne jest to, co przedstawia.
Zobaczcie, ten świat już praktycznie nie istnieje. Tego świata już nie ma, gdzie kobieta, narzeczona lub żona wypatruje swojego męża, który gdzieś daleko jest w pracy. Tu akurat w pracy na morzu. Ale ta rzeźba podoba mi się jeszcze z innego powodu niż tylko pokazanie tego tradycyjnego, przez Boga stworzonego w ogrodzie Eden modelu rodziny, że kobieta jest pomocą męża i wypatruje go, kiedy on jest daleko. Ta rzeźba pokazuje tęsknotę tej kobiety. Pokazuje punkt koncentracji tej kobiety. Ona szuka wspólnoty ze swoim mężem. Ona tęskni za swoim mężem. Ona patrzy, gdzie on jest. Być może twój mąż nie jest rybakiem czy marynarzem. Ale czy czasem nie powinnaś w ten sposób patrzeć na niego, tęsknić za nim, szukać okazji do wspólnoty z nim, szukać tego, czego on chce i potrzebuje? Ten wzór dał Bóg. Możesz być feministką, a możesz być mądra. Z tego tarasu śpiewał w latach dwudziestych zgromadzonym tu licznie Polakom Jan Kiepura. Wszyscy się zachwycali, wszyscy mieli świadomość, że uczestniczą w czymś wielkim, że przeżywają wydarzenie artystyczne, które poruszyło ich duszę. Zapewne piękne przeżycie. Bezspornie wielki talent, wielki śpiewak, wielki głos. Ale spróbujmy się przenieść kawałek w czasie dalej. Co się z tymi ludźmi stało? Co się stało z tą Polską? Przyjechały niemieckie czołgi, przyjechały sowieckie czołgi i Polski nie było. Tego ich świata nie było. Cóż więc dał ten zachwyt nad Kiepurą i jego śpiewaniem? Czy ci ludzie, kiedy stali i się zachwycali, skoncentrowali się na rzeczach najważniejszych? A pomyśl jeszcze więcej. Co się stało, kiedy przyszła ich śmierć? Mieli w ciągu swojego życia wiele duchowych przeżyć, wiele artystycznych, cudownych przeżyć. Ale czy mieli to najważniejsze przeżycie, czyli osobiste spotkanie Boga w Jezusie Chrystusie? Jezus stoi u drzwi i kołacze, ale do twoich drzwi kołaczą wszystkie inne wydarzenia, różne inne atrakcje, różne inne cele. Pytanie, czy wybierzesz to, co najważniejsze? Czy wybierzesz Jezusa Chrystusa?
Naród, który nie szanuje swojej przeszłości, nie zasługuje na szacunek teraźniejszości i nie ma prawa do przyszłości. Bardzo mądre zdanie marszałka Piłsudskiego. Jesteśmy właśnie przed willą, w której często bywał i która później po jego śmierci została przekazana rodzinie Piłsudskich. Tu oczywiście kaszubski artysta zrobił marszałka, który patrzy w morze, patrzy daleko, bo rzeczywiście Piłsudski to nie tylko bardzo mądry człowiek, ale i wizjoner. On widział, co się stanie w przyszłości. Potrafił z tych okoliczności, które każdy zna, wysnuć wnioski, jakie staną się w przyszłości. On przewidział wojnę światową, on mówił, że Polska powinna wejść jako ostatnia. Niestety, tak jak pokazywałem, tu niedaleko jest willa Rydza Śmigłego. Ten dał się wyjelenić i poszedł pierwszy na wojnę, co dało upadek Polski. Ale to zdanie dzisiaj nabiera jeszcze większej wagi. Wiemy, że Polacy, młode pokolenie wychowane w publicznych, katokomunistycznych szkołach jest absolutnie oderwane od swojej przeszłości. Czyli nie zasługuje na szacunek, ale i nie zasługuje na państwo, nie zasługuje na przyszłość. A teraz pogłębijmy jeszcze tę myśl. Skąd się wziął człowiek? Jaka jest nasza historia? Czy z prebiotycznej zupy gdzieś z oceanu wyłoniliśmy się? Czy też zostaliśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga? Jeśli ludzkość zapomni o tym, skąd się wzięła, kto ją stworzył, zastosujmy myśl marszałka. Czy człowiek, który zapomniał, kto go stworzył, skąd się wziął, czyli zapomniał o swojej najprawdziwszej historii, jest godny szacunku teraźniejszości? Jest godny przyszłości? Sługo zły i leniwy. Tak Jezus zwracał się do tych, którzy nie myśleli o tym, jak dobrze wykonać swoją pracę, by ich pan, ich pracodawca miał z nich prawdziwą korzyść. Tu mamy symbol takiej no, skrajnej głupoty i lenistwa. Jakiś pracodawca polecił robotnikom wyciąć to drzewo. No, rzeczywiście drzewo wycięli, ale przez swoją bezmyślność i zaniedbanie, a być może lenistwo, bo im nie chciało się linami pociągnąć tego drzewa spadającego w drugą stronę, stwierdzili, e, pewnie się nic nie stanie. No i stało się. I ktoś zrobił wcześniej piękną balustradę, a ktoś głupi ją zniszczył.
Rzeczywiście po okresie komunizmu w Polsce etos pracy sięgnął, można powiedzieć, błota czy ziemi. Czy nasze pokolenie potrafi jeszcze odbudować solidność pracy? To jest zadanie polskich chrześcijan. Zobaczcie, w państwach protestanckich całkiem inaczej podchodzi się do swoich obowiązków, swoich zadań i do swojej odpowiedzialności przed pracodawcą. Pracownik szuka dobra swojego pana. Nie tylko dwa tysiące się należy, czy się stoi, czy się leży. Ale musisz tak pracować, żeby twój pracodawca miał z tego korzyść. Chrześcijanin dokłada jeszcze drugą motywację. Żeby mój Bóg był ze mnie dumny, żeby był zadowolony, żeby moje świadectwo także w pracy pokazało innym, że ja pracuję tylko, nie tylko dla siebie, dla jakichś ziemskich korzyści, czy nawet nie dla ziemskiego pracodawcy. Ja pracuję, ponieważ mój Bóg mnie stworzył i czyni mnie odpowiedzialnym. Chcę zrobić to, co robię, jak najlepiej. Jak dla mojego Boga, jak dla mojego Pana Jezusa Chrystusa.
A królowi wieków, nieśmiertelnemu, niewidzialnemu, jedynemu Bogu niechaj będzie cześć i chwała na wieki wieków. Amen. A królowi wieków, nieśmiertelnemu, niewidzialnemu, jedynemu Bogu niechaj będzie cześć i chwała na wieki wieków. Amen. A królowi wieków, nieśmiertelnemu, niewidzialnemu, jedynemu Bogu niechaj będzie cześć i chwała na wieki wieków. Amen.